Nowenna do Ducha Świętego, dzień drugi. O przyjęcie Ducha Świętego przekonującego nas o grzechu. Na koniec skieruj swą myśl do rozważenia dobrodziejstw Ducha Świętego. Jego właściwością jest doprowadzenie nas do przyjęcia prawdziwej wiary, do poznania prawdy, do uświadomienia sobie i wyrzeczenia się grzechów, pobudzenie nas do poprawy życia, oświecenie serca szczególnym światłem, zamienianie mieszkania demona na mieszkanie Boga. Święty Stanisław Papczyński, Inspectio Cordis. Panie, prawdziwy pokój rodzi się z przyjęcia prawdy o naszym grzechu i Twojej przebaczającej miłości. Ty posyłasz Ducha Świętego, by przekonał świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Proszę Cię, bym umiał przyjąć Ducha Świętego, przekonującego mnie o moim własnym grzechu. Proszę, byś mi pokazał w moim życiu miejsca, w których krzywdzę innych, uległam kłamstwu, zaniedbuję dobro. Proszę Cię też, byś przekonał o grzechu wszystkich tych, od których decyzji zależy życie innych ludzi. Wyrwij ich z kłamstw, w których tkwią, z fałszu, z opętańczych ideologii. Duchu Święty, światłości sumień, daj nam poznanie naszego grzechu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.